Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do The Evil Within. Sebastian już kręci głową z pożałowaniem na myśl o tym, co go czeka. A my kontynuujemy wyprawę. Ostatnio widzieliśmy gdzieś na horyzoncie jakiegoś tajemniczego gościa z wielkim sejfem zamiast głowy. No i teraz zgadnijcie, w którą stronę idziemy. Tak, w stronę wielkiego gościa z sejfem zamiast głowy. Dokładnie. Ale spokojnie, nim to nastąpi, musimy rozwiązać zagadkę. A raczej nawet nie tyle co zagadkę, co bardziej zebrać trzy klucze. Mamy tutaj pilarmenów. Musimy przywrócić im twarze.
It fits.
I tak, spokojnie, i tak musimy zwiedzić obydwie drogi, oczywiście, ponieważ płaskorzeźba sama się nie naprawi. Dobra, cyk, cyk. Przeładowane, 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 dobra. Może by tak leczenie w sumie? A, mam dwie strzykawy, dobra, łyknę sobie jedną. Cyk, bardzo ładnie. That's the stuff i lecimy. Nie, to dalej nie umiem sterowania tej gry, czemu pytacie? Jestem tylko jakby 10 odcinków w grze. Jak nie dalej? O mój Boże, to ta sekcja. Wiecie co, to ja chyba chcę zacząć od drugiego tunelu w takim razie. Ten tunel też jest spoko, dokładnie. Bardzo lubię, jak postacie mają osobne animacje chodzenia po schodach. Taka mała rzecz, a cieszy. Dobra. Co my tu mamy? Kolce? Kolce? Pułapki? Może coś na suficie fajnego? Nope, dobra. No to co możemy tutaj zdziałać? Mamy słoiczek. Cyk. Dobry start. Dzbany! Trzy części do kuszy.
That cockroach, that sycophant, living off me, feeding off my work. I'll have to figure out how he got the combination to my safe. But there's no time for that now. I'm so close. No one can ever have that data. It is mine. My only way. Whoever opens that safe next had better be ready to pay the price.
Okej. Tak, widzimy już symbolikę sejfu od samego początku. Coś zostało zamknięte w... O nie! Oh no! Coś zostało zamknięte w sejfie. O ho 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 ho! Ale by było, nie? Byłoby boom! Ale nie dzisiaj, nie dzisiaj. Dzisiaj jestem czujny. Okej. Mam zeskoczyć w ciemność? O nie! O nie, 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 nie. Tak lepiej. Stary? Masz dwie głowy. Ja wiem, że mówi się co dwie głowy to nie jedna, nie? Ale... A! To była dziwna animacja. To było całkiem żałosne strzelanie, żeby nie było. I biorę to na klatę. No dobra, czyli mamy zagadki z... Hej, myszko. Zagadki z kolcami i przekładniami i z Sebastianem, który nie może trafić w zasrany dzbanek. Bup. Dobra, so tutaj mamy tą pułapeczkę. Pułapeczka jest fajna. Ale póki co nie będę jej dezaktywował, bo obstawiam, że będzie jakiś opór. O, znalazłem opór. A, Jezu Chryste! A! O kurwa, o kurwa, on żyje. A! Perfekcyjne wykonanie. Nie wstawaj, nie wstawaj, ani się kurwa masz wstawać, naprawdę. Płoń. Bitch. Okej, spłonął. To było trochę dziwne. Mówiąc trochę dziwne, mam na myśli bardzo dziwne. Wystraszyłem się tego, że sam spadł. Myślałem, że będę się go zestrzelić. Ewentualnie, wiecie, aby zaatakuje mnie, kiedy podejdę bliżej. Czy coś mnie tutaj...
Nie widzę tutaj żadnej znajdźki ani przejścia, więc dobra, chyba mogę ruszać dalej. By the way, ta lina wygląda słabo. Lina nie powinna się tak zachowywać, to bardzo sztywna lina. You've got to be fucking kidding me right now. Biegnij, Seba! Okej, jestem całkiem... O nie, jest ich więcej. Ktoś jeszcze? Mam nadzieję, że nie, naprawdę. To dało mi pewną dozę satysfakcji. Tak jakby co. To są te rozwiązania, które mega akurat lubię w tej grze. Gdzie właśnie możemy pokombinować. To jest całkiem fajne. Gdzie możemy jakoś fajnie użyć otoczenia, czy to właśnie, nie wiem, rozwieszonych drutów, czy coś takiego. To jest całkiem spoko. O nie! Nie, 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 nie! Sebuś, proszę cię. Przede wszystkim myślałem, że tam niewidzialna ściana, to pierwsze primo. Drugie primo, tu jest śmiercionośny gaz, który pierwsze primo zabiera zdolność widzenia, drugie primo poddusza Sebastiana. Tak więc jak szybko się ten wskaźnik zapełnia? Bardzo szybko. Jak dojdzie do tej czerwonej strefy, no to sayonara Seba w tym momencie. Nigdy nie rozumiałem potrzeby tapowania klawisza, by otwierać drzwi w grach. Tak, totalnie nigdy tego nie łapałem. O, ktoś jest kurwa za mną. Ktoś jest przede mną.
Ja widziałem, że tutaj coś wstało, więc... O! To granat. Świetnie. Granaty. Tak, nigdy właśnie nie widziałem jakby logiki w tym właśnie tapowaniu klawiszy, żeby otworzyć drzwi. Pamiętam, strasznie mnie to wkurzało w starych God of War'ach. I tak, płaskorzeźba numer 2 została zdobyta. Yeah! Dobra, wkładamy tego bad boya na miejsce.
Just one more.
Dobra. Cars i Łamu już są, teraz został tylko i wyłącznie AC/DC. No dobra, teraz tak, zaczynamy zabawę z gazem. O mój Boże. Wiecie, co jest... To są właśnie te momenty, kiedy ta gra swoim własnym systemem gryzie się w dupę. Ponieważ tak, mamy tutaj sekcję na czas, musimy zdążyć, nim gaz ponownie rozkręci się. I tak dalej, i tak dalej. I tego będzie trzeba potem trochę więcej. Myślę, że to się jest. O, come on. Tak. Tylko, że wiecie, ta gra i jej bardzo nieprecyzyjne sterowanie. Plus właśnie sekcja na czas, sekcja, gdzie musimy zrobić coś szybko i precyzyjnie. Kurwa, poważnie, poważnie, are you fucking kidding me right now? On wstanie. Teraz już nie. Sprawdziłem to. Widzę minę na ścianie. Uwolnij się, kolego. O nie, spudłowałem. Panika, panika, panika. Panika była zbędna. O nie, panika dalej, panika dalej! Co tak sflaczałeś, stary? Ja wiem, że facet facetowi nie powinien wypominać, ale jakby come on, jakby nie wypada. Rozgrzeje cię nieco. Będzie lepiej. Okej, przejmuję twoją chatę w takim razie. Nie dość, że drzwi zamykają się same, to jeszcze każda strona drzwi zamyka się w innym tempie. Cudownie. Klik. Okej, butelka. You've gotta be kidding me.
W sumie chodziło mi o te zapałki, które leżą na ziemi, Seba, a nie o to, żebyś kurwa drzwi otwierał, ale spoko, to też zaakceptuję. Wielka kamienna maska. Topór! O, to jeszcze lepiej, naboje do shotguna. Dobra, przeładujemy sobie. Proszę, nie wstawaj, ja mam tutaj minę do rozbrojenia. O fuck! O mój Boże. Przyznam szczerze, nawet nie będę tutaj zwalał na zlagowanie tego wszystkiego. Tutaj po prostu kliknąłem za późno. I tyle. No dobra. Daje mi to pewną satysfakcję. Co pewnie źle o mnie świadczy, ale jednak. O kurwa, tak blisko, Chryste Panie. Dobra, obstawiam, że mam iść do drabiny wesołości, tak więc my idziemy do kolców. Cyk. A, mogłem ich otworzyć, to by się rozbiegli, frajerzy. Wow, Seba, to był dobry kopniak, a te zwłoki są z gumy najwidoczniej. Okej. Co ja słyszę? Słyszycie to? Jakby kroki czy coś takiego. Niepokojące. Ale interesujące. A nie, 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 nie. O kurwa. Okej. Jeszcze raz. Jakby co, pierdolę go toporem. Z toporem jeszcze nikt nie wygrał. A! Kurwiu. Dobra. Mam nad nim przewagę. Okej. Wchodzimy do komory gazowej, o ile się nie mylę. O, tak, tak, wchodzimy do komory gazowej. Panie Ruvik, czy zapłacił pan za prąd?
Za gaz kurwa na pewno zapłacił. Jebaniec. No. I tak, to jest właśnie ta sekcja, o której mówiłem. Wymagająca prędkości i precyzji w grze, która w sterowaniu ma brak prędkości oraz precyzji. Co ja kurwa robię? Co ja robię? Co ja robię? Czemu to robię? Czemu nie zabiłem tego wroga? Zamiast tego macam ten kurwa... Zabiję go, zabiję go. W imię kurwa zasad. Już nawet nie chodzi o to, że mi przeszkadza. W imię kurwa zasad go zabiję. I teraz płonie. Płoń. Bardzo ładny efekt ognia na dymie, to muszę przyznać. Bardzo ładny. Nie wiem, czemu jeszcze w ogóle dalej korzystam z drabin, skoro mogę zeskakiwać z dowolnej odległości. No dobra. O kurwa. O kurwa, o kurwa. Chciałem strzelić tą minę i ich wysadzić, ale nie było mi kuźwa dane. Dobra. Boom headshot. Płońcie! Na kolana przed władcą i panem. Nie, nie. Damn it. O! Padły. Albo i nie. Tactician. A, dobra. Przeładuj to Sebiksie. Lubię to, że powiedziałem wcześniej, że snajperka prawie się nie przydaje, a teraz basically używam jej, kiedy tylko popadnie. Dobra. Co my tu mamy? Więc tak, mamy przeuroczą minę. Widzę jej mroczną czerwoną łunę przed nami. Mamy zwłoki, okej. Zwłoki zawsze cool. Mamy, kuźwa, nie wiem, lokalne ognisko. W którą stronę mam nie iść? Ogólnie muszę zrobić trochę bełtów za chwilę. Jak tylko zbiorę ten szajs.
O ile Sebastian będzie chciał zebrać ten szajs oczywiście. O wow, mam naprawdę dużo tych bełtów. Dobra. Kraftujemy. Dobra. Cyk, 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 cyk. Dobra. Bardzo podoba mi się mechanika kuszy. Naprawdę, jakby to wyjątkowo nie jest wredny sarkazm z mojej strony. Mega mi się podoba różnorodność bełtów, to jak różnie działają na wrogów, to, że można je tworzyć z tych części, co jakby bardzo propsuje eksplorację. To jest fajny myk, to jest taka fajna mała mechanika, która bardzo działa moim zdaniem. No dobra. Wracamy do zabaw z gazowaniem, co? Oho! It's a trap! Czy ja muszę to kurwa wdepnąć? O, nie, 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 nie. Dobra, widziałem, widziałem, przez chwilę widziałem. Też momentami ustawienie Sebastiana tak, żeby miał interakcję z czymś, to jest kuźwa rozkosz. Powolutku. O kurwa, o kurwa, o kurwa, nie, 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 nie. Stać w imieniu prawa! To był strzał ostrzegawczy! Okej, poszedł sobie. Zrozumiał swój błąd i wrócił do domu. O Jezu Chryste, ma myszy, niedobrze. Shake it, baby, shake it! Czy ja mogę go jakby... Okej, kopnąłem go w dziąsło i rzuciłem zapałkę. As long it works! O kurwa, jest ich więcej. A, kurwa! Bro? Co się z tą stało? Czekaj, uwolnię cię. Czy kopniak Sebastiana wbił go kuźwa w tą rurę? No nic nieistotne, gość jest martwy. Bardziej niż był do tej pory w sensie. Dobra, okej. Jak wygląda sytuacja? Jest chyba w porządku. Jest chyba w porządku. Aczkolwiek wolę tego nie dotykać.
Cudownie. Okej, widzę, że mamy słoiczek z rozkoszą w środku. Potrzebuję go do celów. Mamy drabinę. O mój Boże, to wysoka drabina, a Sebastian spina się tak wolno. Och. Czy drabiny w tej grze są odpowiednikami wind z pierwszego Mass Effecta? Czy typowo gra się doczytuje, kiedy Sebastian jest na drabinie? Ponieważ te drabiny, jest ich całkiem sporo i wchodzi się po nich bardzo długo. O, proszę. Sebastianie, naprawdę jakby nie musisz trzymać ręki na tym kamieniu, kiedy wbijasz w niego nóż. Jakbym ja coś takiego zrobił, to wbiłbym sobie go w rękę prawdopodobnie. Jakby, teraz czekajcie, no. Aż na wszelką logikę. To dziwne. Wydałoby się, że to pomieszczenie z żelem, które widzieliśmy, powinno być tutaj za rogiem, ale w sumie jakby logika i rozmieszczenie rzeczy w tej grze to nie jest jakby coś, czym można się to jakby sugerować, tak więc może lepiej nie. Dobra, walniemy sobie ostatniego Pillarmana do ekipy. I myślę, że w tym odcinku jeszcze pójdziemy się zmierzyć z Keeperem. Ale najpierw rozwój, ponieważ coś tam nazbieraliśmy, prawda? Grzechem by było...
The worrying type, I see. You don't look well at all.
Tak, dokładnie. Naprawdę jakby czemu siostra zawsze musi disować mój wygląd? Słucham tego kuźwa przez całe życie i naprawdę w grach też nie chcę tego słuchać, okej? Dobra, 3 kafle. Accuracy. Mam wrażenie, że statystyka celności raczej nie pomoże mi w celowaniu. Myślę, że to ja jestem problemem, a nie broń. Ale no. Co my tu możemy zrobić? Wiecie co? Dobra, zaszalejmy. Krytyk do snajperki. Jeszcze większa szansa, że łepek eksploduje.
Dobra. Dobra, okej, tak. Wiem, że było cięcie na sam koniec. Ale tutaj sobie zakończymy. Tak więc tak, tyle ode mnie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w odcinkach The Evil Within u mnie na kanale. Bye bye.